Była. Herobrine.
No a nie, ja tam idę, tu lawa. Fu.
Pardon, Hero. Jezu, coś ty narobił, człowieku. Wpadł w lawę. No i tak, teraz...
Tak w ogóle to za chwilę ci most na respawnie zniszczę, bo creeper tu jest.
Co?
Żartuję, jeszcze nie zniszczyłem.
O czym ty gadasz? Dobra.
A w wodzie był, dobra.
Czekaj, czekaj. To ty chcesz być tu, gdzie ja, tak?
Tak.
Dum, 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 dum. Tadam.
U. A.
Nie widzę cię.
Nie masz mnie widzieć. To nie słyszeć.
Dalej w lawie leżysz.
Nie.
O, <laughs> koło.
Ale mam kwiatka.
Tak, masz tego kwiatka zwodzącego. W takim niepozornym miejscu był, nie?
No.
Są wzbudzą pozory. Mógłbyś się domyślić, że to coś jest nie tak. Kwiatek pod ziemią. I to jeszcze naturalnie? Myśmy go tam nie sadzili.
Ty, ja nie wiem jak stąd wyjść. A dobra, ziemię sobie.
Jak, nie wiesz jak wyjść?
Oj, znów lawa.
Oj, widzisz już.
Wszędzie lawa jest.
No masz. Ty, to ty będziesz zwiedzał jaskinię. A ja idę zrobię...
A ty byś się lenił.
Ja idę na ten, na zewnątrz.
<laughs> Ale ja nie mam ten, kilofa.
Szukaj. Masz, dziadu pieroński.
O, tam jest ten, widzę zapis Lazuli, bo mi się ten ładuje świat.
Cie.
Zaraz pod tył, koło pochodni, tam koło tej...
Tu?
Czekaj, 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 ja ci powiem. O, tutaj, gdzie ja stoję.
Tu?
Tu kop pod sobą, a tam jest złoto.
Jupi.
Tu, ej, nie tu, nie tu, nie tu, tu.
Gdzie?
Obok zaraz. Tu, ej, tu, o tu gdzie stoję.
Gdzie tu?
Tu.
Jupi. O, lapis. Wow.
Tam powinno być.
Jest! Więcej lapisu. Więcej lapisu. Jest. Patrz, ile tu tego jest.
A, i na co się przydało.
Yeah. Jeszcze jest gdzieś ten lapis.
Nie, widzę tylko złoto.
Ty, to na tym poziomie gdzieś może być więcej tego lapisu. To chcesz to iść na powierzchnię. <laughs>
Chcesz złoto to zobaczyć? To znaczy... Wziąć?
Szukam, czekaj, lapisu. Coś gdzieś.
Ja ci mówię, jakby jeszcze zbliżę do lawy albo coś. Bo tam przed tobą jest właśnie lawa blisko. Bardzo blisko. Znaczy w bok. Widzę taką ścianę lawy.
Wow! Lawa, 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 lawa. Oj, się przestraszyłem. Dobra, nie idę tu, idę tu. Kop mój... O, kilowku. <laughs> O, żelazo.
Chodź, złoto jeszcze wykopiesz sobie tutaj.
A tam złoto. Mnie bardziej interesuje.
O, to złoto. To tu jest.
Ty wiesz co?
Tak.
Diamenta nie widziałem dawno.
Ja też.
<laughs> Wiesz, kiedy ja ostatnio diament widziałem? Wow, lawa, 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 lawa.
Ej.
Ojej.
Oj tu. O, coś mnie zepchało do tej dziury. Czekaj. Jakiś tam potwór jest, ale dobra, przeżyję. Ty, gdzie jestem? O cholera. Coś mnie zabija. Szkielet.
Widzę go.
O!
Widzę go. Widzę go. Gdzie mam miecz? No nie go! Do lawy go! Haha, wpadł do lawy. Uj, jeszcze ja zaraz padnę. Yeah, jesteśmy fajni. Dobra, mamy lapisu 23. Nie starczy nam?
Nie wiem.
<laughs> Chciałbym, żeby nam starczyło. Hej, hej, hej. Hej, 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 ho. Na ryby by się szło.
He? He?
Aba jak? Kamil tam pewnie popija sobie orężatkę.
O, wow, dziura. Kto?
Siedzi, a my kręcimy odcinki.
Kto?
Kamil.
A, Kamil, on to pewnie piwo pije.
<laughs> Te tu tych napojów alkoholowych nie reklamuj. <laughs>
A czy ja reklamuję?
Ło, a tu czego jest dziura?
Nie wiem.
Tu masz mi czego dziura jest w ziemi. Ale ziemi w dziurze nie ma. A nie, jest. Ty, jak ja cię zaraz popcham. Ja dobrze wiem. O!
<laughs> Cześć, sprawdzę tylko.
Haha.
Jest bezpiecznie.
Haha. Jak?
Bezpiecznie.
<laughs> Okej.
I odkryto.
Okej. Chyba tu byliśmy.
No właśnie mówię.
Ja, jeszcze wełnę zostawiłeś.
Żółtej.
No, nie mów, to te uszy czyścisz raz na miesiąc.
A ty no dwa lata.
A i co, no, 2 lata. 2 lata, a nie miesiąc, ja się nie rozdrabniam. <laughs> Na miesiące. Ja proponuję na powierzchnię i budujemy. Tu nic nie ma.
Tak, tylko pierw znajdź tu powierzchnię.
To wrócimy po cięciu, bo muszę zobaczyć, ile to trwa. Nie ustawiłem sobie tam powiadomienia, jak już będzie 30 minut filmiku. Tak więc see you, do zobaczenia.
Okej, wracamy po przerwie. Jesteśmy na powierzchni. Mnie tu zasypał dziad jeden.
<laughs>
Idź tylko sobie.
Mieliśmy jakiegoś dziwnego buga.
No, ja się kopię do góry. Kopiemy się do góry, kopiemy, kopiemy. William.
Ale weź pod uwagę to, że ja byłem pod nim o wiele dalej.
On był jeszcze pode mną o wiele, wiele klocków niżej. No i wyszedł z serwera, bo coś mu jakiś błąd. Zaraz patrzę, jest prosto... No, nad ziemią jest, jak ja kopię, on na mnie wpada.
<laughs> Nie wiem, jak to mógł się stać.
O, noc zapada. A co będziemy robić?
Nie pomyślałem o tym.
<laughs> Ty, może wrócimy do naszych wiosek.
Tak, musimy trafić.
Wrócimy tam i dokończymy nasze budowle. Naszą budowlę.
A potem jeszcze się coś okazało, że ktoś go uderza. No, z Roxera.
No właśnie, coś mnie uderzało. To musi być Herobrine.
PvP mamy włączone, więc...
Cześć, ziom, palimy trawę. <laughs> Ale mi urosła. Ale mam Maryśka, Maryśka wszędzie.
Tak, ja cię uderzyć teraz nie mogę.
Jak będziemy... Dawaj.
Ty, kilof, no tobie kilof mi się zniszczył.
To ci się zniszczyło?
Kilof mi na tobie mi się zniszczył.
Jest, mam zioło. Ej, skręcamy później.
Ty, robimy grób Kamila?
Ty. Robimy grób Kamila. No, robimy grób Kamila. A co z jego domem? Kto się jego majątkiem zajmie? Ja się mogę zająć.
Ja się nie zajmę. Jestem bliżej. Jestem jego sąsiadem.
Nie no. Ja akurat nie mam koło ciebie domu. Żadnego.
Ja jestem jego... A dobra, może być.
Kopiemy go. Czekaj. Zniszcz to. Tabliczkę. Nie, dobra, tabliczkę zostaw. Nie, nie, nie. Tum, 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 tum.
Ej, latające łóżko.
Co latająca?
Latające łóżko.
Co, nigdy nie widziałeś jeszcze. Ej, tu nie musisz rozwalać, co ty robisz?
<laughs>
Skrzynię rozwal, no teraz jak położę?
Bierz skrzyni ten. Szczątki. W skrzyni coś jest? Nie ma.
Masz mózg? <laughs> To go używaj.
Ma mózg.
<laughs> Czasem. Jupi. Dobra, łóżko mam. Kładziemy. Kamila był dobrym let's playerem. Ej. Tu będzie on spoczywał. Niech Minecraft. Ej. <laughs> Nie, ja nie chcę. <laughs> Nie. Ratunku. On mnie chce zabić. Świr, świr. Ej. <laughs> Ej, ja się boję. Dobra, rozwal tego. <laughs> Co to w ogóle miało być?
Ku czci jego. Będzie taki.
Ty, to będzie taki grobowiec.
Mhm.
Kość tam rzuciłeś jego szczątki?
Rzucą kości?
No, rzucaj.
Czekaj, rzucę. Chtrz, chtrz, chtrz.
A!
Ło! Nie!
<laughs>
Ze zmarłym nas pochowałeś. Powaliło cię? Szatan! Czekaj, nie zatykaj tego. Kości. <laughs> Ja, co on zrobił? Widzę, że podoba ci się jego miejsce spoczynku. Jesteś bardzo zżyty. Czekaj, to trzeba rozwalić. No ej, już mnie tam nie pchaj. Okej. Tutaj jeszcze te płytki daj. Nie znasz umiaru. Będę o tym pamiętał, jak będziemy coś pić. To kładziemy się spać. <laughs> Ty tu nie śpisz. <laughs>
Dobra.
Ej, ja się boję. Trochę.
<laughs> Grób mieć koło łóżka, grób to wiesz.
<laughs> Jesteśmy hardkorami. Ty, trzeba mu jakiś ten zrobić. Tu żył i tworzył Kamil. <laughs>
Tu ostatnie miejsce spoczynku. A!
Z pocynku.
O. Spoczynku.
Dobra, z pocynku to będzie jego. Dobra, my idziemy spać.
A to brązowe to co?
I to jest... <laughs> To coś. Coś byś tam dał, nie?
Tak.
Jakiegoś kwiatka, o. <laughs> Dobra, będziemy to trzymać. Nie, bo to...
Ty, ja mam tego wiecznego kwiatka z jaskini.
To będzie głupio wyglądać. Dobra, idziemy spać, ty. Wieczny kwiatku. Dobra, ej, no na pamiątkę mu zasadzimy wiecznego kwiatka.
No to daj mi tę ziemię, no to ja idę po ziemię.
To ja mam tutaj, dawaj, chodź. Sadź. Dobra, idziemy spać.
Dobra. Przyjemnie to wygląda jak w namiocie.
Mhm. <laughs>
Tylko że ja śpię nade mną od razu śnieg, to wiesz. O, nikt nas nie widział.
A koło mnie leży Kamil. <laughs>
<laughs>
Jupi, dzień. Chyba. Jakoś nie jest zbyt jasno. Śnieg pada. Ale skąd my w ogóle tutaj się... Jak my się tu dostaliśmy? Ja zakładam, że stamtąd.
Ej, ja mam ten. A nie, spalił mi się ten czerwony proszek, bym zrobił
Stamtąd. Ja wiem skąd my stąd tutaj ten.
kompas byś zrobił, to byśmy ten. Masz czerwony proszek?
A to co? A po co? A nie, nie mam.
Na kompas albo na mapę.
Nie mam. Patrzyłem, sprawdzałem. <laughs> Patrzyłem, sprawdzałem. Plącze mi się język.
Load.
Sprawdzałem. Ile się już nagrywa? Nagrywa się 21 minut i 4 sekundy.
O, pozostało nam do końca nagrania 2 minuty.
Idziesz tam?
Co? No idziemy.
Idziesz?
Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Czekaj, bo chyba już będziemy kończyć. Powoli. Nie widzę horyzontu. Ziemia.
I tak idziemy w przeciwnym kierunku, ale
I na końcu chciałem jeszcze polecić pewnego mojego znajomego, który prowadzi chomika. Tam będzie link gdzieś na ekranie. Będziecie sobie mogli wejść. To jest coś dla fanów anime japońskiego. Znajdziecie tam coś dla siebie. Na pewno. I także innych zapraszam serdecznie na jego kanał. Teraz żegnamy się już z wami. Widzimy się w następnym odcinku. Z wami był sroxer i
William.
dziękujemy. Żegnajcie.
Na razie.